Kiedy są wybory europarlamentarne?
dziewiątego czerwca. Tak?
Wybiera się pani?
Oczywiście. Zawsze się wybieram na wybory.
W czerwcu. Chyba dziewiątego? Tak, dziewiątego.
dziewiątego czerwca.
E, czerwiec, y, szósty, nie, nie szósty, pierwszy, już panu mówię, pierwszy, drugi, ósmy czerwca.
Ja nie wiem.
Trafiłem? Nie trafiłem. ósmego czerwca.
A nie dziewiąty?
Albo dziewiąty, tak, dziewiąty. No rzeczywiście dziewiąty.
O, nie mam zielonego pojęcia.
Nie mamy pojęcia, przepraszam. <laughs> Nie mamy zielonego pojęcia.
Nie mam pojęcia, niestety.
Nie interesujemy się polityką w ogóle.
Nie.
Nie, nie, w Polsce nie wiemy. Wiemy, kiedy jest w Niemczech, w Niemczech jest dzisiaj, a w Polsce no niestety no nie mam tego w ogóle na...
No ja też niestety nie wiem.
na tym, tym. A kiedy jest?
dziewiątego czerwca.
Ach, czerwca dopiero.
Czerwca.
Kiedy są wybory europarlamentarne?
Dziewiątego, dziewiątego czy siódmego? Dziewiątego.
No to teraz będzie w czerwcu. W czerwcu będą wybory.
A dokładniej?
No umknęła mi ta data, przyznam się.